Kolejnym prezentowanym gołąbkiem na aukcji jest to niebieska samiczka o numerze obrączki dwanaście zero dziewiętnaście. Jej ojciec dwieście dziewięćdziesiąt dwa jest to jest synem Super Kittel dwieście sześćdziesiąt cztery u Andreasa Drapy. Jest to bezpośredni syn Kittla. Tak jak wcześniej wspominałem, jest to podstawowy gołąb rozpłodowy u Drapy, który wydał przynajmniej sześcioro, siedmioro super lotników, yy, jednych z najlepszych gołębi od, oddziału, tam okręgu, rejonu. Yy, ten Super Kittel dwieście sześćdziesiąt cztery był połączony na Leę. Lea bezpośrednio córka Porsche dziewięćset jedenaście razy Luiza. Także ojciec dwieście dziewięćdziesiąt dwa jest, wywodzi się z Kittla, jak również z Porsche, czyli jednych z Belgii najlepszych gołębi krótko- i średniodystansowych. Natomiast matka o numerze siedemset osiemdziesiąt również jest córką wspomnianego już Super Kittla dwieście sześćdziesiąt cztery. W połączeniu dwieście sześćdziesiąt cztery był na córkę również Kittla. Także od strony matki dość mocny imbred na Kittla. W sumie gołąb zimbredowany na gołębia dwieście sześćdziesiąt cztery, bo bezpośrednio ojciec, bezpośrednio matka jest córką dwieście sześćdziesiąt cztery, super rozpłodowca u Drapy. Tak wygląda skrzydło prezentowanej samiczki. Również średniej budowy. Bardzo fajnie ściągnięty gołąb. Także polecam, zachęcam do wzięcia udziału w licytacji. Dziękuję.